Dzień dobry, pani Helena Krajewska właśnie z Polskiej Akcji Humanitarnej. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
My mamy dzisiaj Dzień Rodziny. Dzień dobry, witam panią serdecznie. Pas zapięty, bezpieczeństwo przede wszystkim.
Pas zapięty, wszystko jest zapięte.
Yy, mamy dzisiaj Dzień Rodziny, ale to trochę się z rodziną łączy, bo łączy się ze zdrowiem psychicznym rodziny i z dynamiką rodziny.
O, na pewno. I z dynamiką też w ogóle, dokładnie.
Yy, będziemy rozmawiać o kolejnej odsłonie akcji Pajacyk. Yy, Przeczytałam wasz częściowo raport, przeczytałam dane i trochę pomyślałam sobie, zawiedliśmy młodych ludzi. Znaczy my, ludzie dorośli, zawiedliśmy młodych ludzi. Jeżeli tak wielu z nich nie ma mm, poczucia bezpieczeństwa, jeśli tak wielu z nich nie ma poczucia, y, że są coś warci, to znaczy, że to jest nasza wina, po prostu.
Że tak.
Jedziemy i o tym sobie porozmawiamy.
Że ma, nie mają poczucia tej sprawczości, nie mają poczucia własnej wartości.
Mhm.
A przede wszystkim, przede wszystkim tak naprawdę nie wiedzą, do kogo się zwrócić z prośbą o pomoc. Bo z jednej strony młodzi ludzie nie mają możliwości uzyskania wsparcia psychologa w szkole. No to jest, są zatrważające dane, że siedemdziesiąt procent uczniów nie korzystało ze wsparcia psychologa.
Mhm.
I oczywiście, bo tego psychologa tam nie ma.
Ale bo tego psychologa tam nie ma.
Ja sprawdzałam dane na dwudziesty, akurat trzeci, przepraszam, dwudziesty drugi rok, bo dwudziesty trzeci jeszcze nie było. Ale w blisko trzydziestu procentach szkół nie było, brakowało tych psychologów. W wielu gminach w ogóle w szkołach nie ma żadnego psychologa. Mówimy o setkach gmin. A jednocześnie mamy do czynienia z tysiącami prób samobójczych. Niektóre są niestety, niestety udane. Mamy do czynienia z narastającym poczuciem właśnie takiej bezsilności, z podejrzeniem, bo przecież to trzeba przejść przez cały proces, żeby to stwierdzić, ale z podejrzeniem depresji u bardzo wielu młodych osób.
Mhm.
I to już nawet bardzo młodych osób, na przykład w podstawówce.
Mhm.
A jednocześnie nasz system nie zdał sobie sprawy z tego, że mamy też na pokładzie tym szkolnym dzieci, które żyją w traumie, które żyją w tej traumie wojennej, w stresie pourazowym.
Mhm. Znaczy, bo my żeśmy właśnie, my żeśmy w ogóle nie docenili, yy, i tu nie mówię tylko o dzieciach z Ukrainy, ale nie doceniliśmy, yy, a może nie zauważyliśmy, jaki wpływ na nasze dzieci ma sytuacja geopolityczna i globalna.
Dzieci z Ukrainy. Tak.
Znaczy pandemia, dwa lata, yy, pandemii, odcięcia od grupy rówieśniczej, yy, siedzenia w domu, co szczerze mówiąc chyba nasze dzieci przeżyły znacznie bardziej niż my dorośli. My żeśmy trochę odpoczęli nawet. A oni zostali wyrwani ze swojego środowiska naturalnego. Potem trauma tej wojny tuż za granicą, której na przykład moje pokolenie już nie miało.
Mhm.
To jest pierwsze pokolenie od Naprawdę wielu lat.
I to tyle skumulowanych traum, prawda?
Tak. A my żeśmy przeszli nad tym do porządku dziennego, nie patrząc, nie, nie pytając naszych dzieci, yy, słuchaj, co o tym myślisz?
W krótkim czasie. Dokładnie. I też y, troszeczkę w tym wszystkim, jako że mieliśmy do czynienia i z tym kryzysem y, na przykład ekonomicznym w wielu rodzinach, więc rodzice byli zajęci, opiekunowie byli zajęci, e, cóż, utrzymaniem po prostu rodziny. Wiele biznesów upadło, wiele rodzinnych firm upadło, e, wiele osób e, dotknęło redukcji etatu, więc tym się zajmowaliśmy.
Mhm.
Ale w tym wszystkim były dzieci. W tym wszystkim były dzieci, które nagle zostały odizolowane od rówieśników, tak jak e, mówimy, które utraciły ten cenny moment na budowanie relacji społecznych i bardzo często, o czym się w ogóle nie mówi, utraciły tego zaufanego dorosłego, bo zaufany dorosły to nie musi być rodzic.
Mhm.
To może być jakaś osoba na przykład w szkole czy w świetlicy, której ufa dziecko, do którego, do której pójdzie z problemami, z pytaniami.
Mhm. Mhm.
No i w momencie, kiedy nagle przechodzimy na zdalne, to te dzieci straciły te osoby i potem już mogły jej nie odzyskać.
Mhm. Bar- Nie mówimy również o tym, że bardzo wiele dzieci trafiło, zostało zamkniętych w rodzinach dysfunkcyjnych.
W rodzinach, które już się mierzyły z ogromnymi problemami i często pandemia też pogłębiła te problemy, prawda?
A dziecko zamiast spędzić pół dnia w szkole, w której czuje się bezpieczne, czy w której trochę odrywa się od problemów domowych.
Mówimy, to niestety zostało zamknięte właśnie w tym środowisku, a na osiedlu, w domu, w którym jego, jej dobrostan psychiczny był zagrożony już wcześniej.
No dobrze, mamy diagnozę, to znaczy wiemy, co się wydarzyło już teraz, tylko trochę mądry Polak po szkodzie. Co możemy teraz zrobić, żeby dzieciom pomóc? Wy macie bardzo wiele lat praktyki w pracy z y, dziećmi, które wymagają y, pomocy psychologicznej. Y, co, co teraz? Bo ja słyszę od wszystkich polityków, słyszę większe nakłady na psychologię dzieci, młodzieży i tak dalej.
Mhm.
Tylko to trwa.
To trwa.
Bo to...
A dzieci potrzebują pomocy teraz.
No właśnie, to co możemy zrobić?
O, przede wszystkim my jako P A H współpracujemy z organizacjami pozarządowymi, ze szkołami, z organizacjami lokalnymi, które dokładnie wiedzą, e, jakie mają dzieci i jakie te dzieci mają problemy, bo na przykład już wspierały te dzieci właśnie, tak jak wspominaliśmy, z tych trudnych, dysfunkcyjnych środowisk e, w ramach programu wsparcia żywnościowego.
Mhm.
Więc te organizacje świetnie rozumieją, w jakich kontekstach te dzieci dorastają i widzą, widzą, jaki jest wpływ, spotykają te dzieci w momencie, kiedy przekazują im posiłek i często to właśnie oni stają się tymi zaufanymi dorosłymi.
Mhm.
Więc już od kilku lat, od dwudziestego pierwszego roku prowadziliśmy najpierw pilotażowo, a teraz już prowadzimy pełny program wsparcia psychologicznego i społecznego. Tylko że niestety potrzeby są Pięcio-sześciokrotnie wyższe niż to, co my możemy zapewnić. Bo na przykład, dajmy przykład tego roku.
Mhm.
My y, otworzyliśmy nabór. Zgłosiło się tyle organizacji, y, że wsparcie, którego by potrzebowały finansowe, to jest dwadzieścia pięć milionów złotych.
No zakładam, że nie macie dwudziestu pięciu milionów.
Tylko że my dysponowaliśmy trzema milionami złotych, czyli to już jest naprawdę co piąta organizacja y, otrzymała od nas wsparcie, a inne nie.
Mhm.
Co nie oznacza, że ich potrzeby były na przykład mniej ważne.
Mhm.
Po prostu tych pieniędzy nie ma. I taka sytuacja jest w całym sektorze wsparcia psychicznego dla dzieci, wsparcia psychologicznego. I niestety tutaj kluczem są pieniądze.
No właśnie, bo wydaje się być najbardziej...
Nie tylko powiedzenie, że problem jest, ale też wsparcie finansowe dla takich programów jak program Pajacyk i innych programów również, które potrzebują tego wsparcia w tym momencie, żeby działać, żeby robić nabory na projekty, żeby można było prowadzić te konsultacje y, prywatne, zajęcia grupowe, warsztaty dla rodziców, warsztaty dla opiekunów, uświadamianie też kadry nauczycielskiej, pedagogów, bo to oni będą, tak jak mówię, to oni mogą stać się tymi pierwszymi zaufanymi dorosłymi i zobaczą, że coś jest nie tak, że dziecko potrzebuje pomocy.
Mhm. Mhm.
Nie będą mieli narzędzi do tego, żeby zdiagnozować dziecko, ale będą mieli narzędzia do tego, żeby na przykład przekazać to dziecko w ręce specjalisty lub zwrócić uwagę opiekunów, rodziców na problem.
Mhm.
A to już jest bardzo ważne.
No dobrze, jak dochodzimy do pieniędzy, to dochodzimy do polityki, czyli do tego, czy rozmawiacie z jakimkolwiek, z którymś z resortów, z którymś z ministerstw, które ma świadomość problemu, bo ja, jak powiedziałam, ja słyszę polityków, którzy w każdej kampanii do mnie o tym mówią, że będą większe nakłady, będą programy, no tylko czy to się przekłada jakkolwiek na konkret?
W tym momencie jeszcze się nie przekłada na konkret. My prowadzimy, tak jak mówię, my prowadzimy działania finansowania mniejszych organizacji, które działają lokalnie i na tym się skupiamy.
Mhm. Ale wie pani, dlatego że to, co pani mówi, wydaje się być logiczne. Skoro wykształcenie psychologów, skoro budowa ośrodków, skoro y, takie rzeczy trwają długo, no to trzeba się oprzeć na organizacjach pozarządowych, które już mają gdzieś tam zdiagnozowane problemy, mają pod opieką y, dzieci, wiedzą, czego tym dzieciom potrzeba. To jest logiczne.
To jest logiczne.
I teraz y, te organizacje powinny mieć możliwość zgłoszenia się do instytucji państwa.
To byłoby wspaniałe, gdyby istniały takie duże projekty grantowe.
Żyję w utopijnym świecie trochę, nie?
<laughs> Gdyby istniały takie duże, duże projekty grantowe, tak jak na przykład właśnie Ministerstwo Spraw Zagranicznych przyznaje środki na pomoc humanitarną czy współpracę rozwojową za granicą, to oczywiście myślę, że bardzo wiele organizacji tych mniejszych zgłaszałoby się po środki.
Mhm.
Zresztą oczywiście istnieją różne projekty, różne programy, do których można się zgłaszać po jakieś finansowanie, ale to nie są takie bardzo, bardzo, bardzo duże programy, prawda?
Mhm.
Na kilkanaście, kilkadziesiąt milionów, czy, czy więcej, czy setki milionów złotych, bo nie ukrywajmy, potrzebne, potrzeby są ogromne. Jeżeli mamy sześćset siedemset tysięcy dzieci, które potrzebują wsparcia psychologicznego w Polsce, a na przykład wśród tej młodzieży z rodzin uchodźczych to nie jest w pełni zbadane, a z drugiej strony ta młodzież może liczyć faktycznie na wsparcie z innych e, źródeł, może liczyć na wsparcie międzynarodowe, ale i tak to, nie, to te potrzeby nie są pokryte.
Mhm. Mhm. To nie załatwia sprawy w ogóle.
To nie załatwia sprawy, e, bo przede wszystkim te braki są właśnie w tych miejscach jak szkoły.
Mhm.
Brakuje tych psychologów, brakuje tych pedagogów, brakuje terapeutów. I też braki są niestety na poziomie wychwytywania tych problemów na przykład w społecznościach, co kiedyś było bardzo... Kiedyś faktycznie można było liczyć na to, że ta bliska społeczność, ci sąsiedzi, ta trochę dalsza rodzina, ale jednak mieszkająca niedaleko, wychwyci być może coś niepokojącego, co dzieje się z dzieckiem.
Mhm.
Teraz no niestety oddaliliśmy się od siebie, prawda? No i pandemia miała na to wpływ, też e, jakieś kryzysy, e, podwyższone ceny, każdy musi się zająć sobą.
Mhm.
I na tym cierpią dzieci po prostu.
Mm.
A teraz pomyślmy o tym, że te dzieci będą w przyszłości y, musiały sobie y, ułożyć życie, znaleźć pracę, pójść na studia.
No właśnie, dlatego że no niestety to nie jest tak, jak dorosłym często się wydaje, że oni z tego wyrosną.
To będzie... Tak, to, to będzie rzutowało na całe życie.
Nie, oni z tego nie wyrosną. Z traumy się nie wyrasta.
Dokładnie. A też a propos jeszcze y, tych sytuacji dzieci z rodzin uchodźczych, no to na przykład taka nieuświadomiona trauma może wyjść y, na jaw y, na przykład po trzech latach, może wyjść na jaw po dziesięciu latach.
I... Mhm.
I teraz będziemy mieli problem. Y, dzieci, które wydają się <clears throat> być zupełnie, nie mają żadnych problemów, y, mogą za chwilę mieć ogromne problemy, bo jeszcze sobie nie uświadamiają tej traumy, którą przeszły.
Mhm. No dobrze, znaczy na razie, na razie wymalowała pani taki trochę smutny obraz tego, co nasze, nasze dzieci czeka.
Więc teraz jest czas działania.
Powiem szczerze, ale o, czy mamy iskierkę nadziei?
Tak, ale moim zdaniem tak, jest, jest iskierka nadziei, bo naprawdę widzimy przez te kilka lat, że y, tego rodzaju projekty zmieniają, zmieniają y, na lepszy stan, jaki mamy teraz. I że tak naprawdę niewielkim nakładem środków już można coś zmienić, czyli samym tym zainteresowaniem się dzieckiem, samym tym y, włączeniem dziecka w grupę rówieśniczą, bo mam przecież dzieci, które na przykład y, których problemy wynikają nie z powodu właśnie tej izolacji pandemicznej czy z powodu dysfunkcyjnego środowiska w domu, tylko które na przykład doświadczają wykluczania w szkole, dlatego że są inne, czy doświadczają tej przemocy rówieśniczej.
Mhm. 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 Mhm.
I znalezienie dziecku tego innego środowiska, w którym czuje się bezpiecznie, tej grupy na przykład, której się spotyka z in- rówieśnikami z innych szkół na przykład. Czyli tutaj znowu wyjście ze szkoły, a wejście do środowiska, które stworzy taka organizacja pozarządowa, fundacja, stowarzyszenie, e, jakiś taki, mm, jakieś świetlice.
Mhm. Mhm.
To już może zmienić bardzo wiele. Przede wszystkim samo wysłuchanie dziecka. I teraz my na przykład oprócz tego, że finansujemy e, taki program, chociaż chcielibyśmy o wiele większym stopniu, e, to także wydajemy publikacje.
I te publikacje są dostępne dla na przykład pedagogów, osób w szkole pracujących z dziećmi, w organizacjach pracujących z dziećmi. Też poradniki dla rodziców, dla opiekunów, dla na przykład dziadków, którzy wychowują dzieci, które mogą im pokazać, jak rozmawiać z dziećmi, jak wychwytywać te pierwsze sygnały.
Tylko wie pani co... <clears throat> Tylko ja mam takie poczucie, że jak ktoś nie rozmawiał z dzieckiem, to się nie nauczy niestety z waszej publikacji z tym dzieckiem rozmawiać i bardzo też potrzebuje wsparcia i też potrzebuje...
Też to jest bardzo, oczywiście, oczywiście, to jest tylko narzędzie, ale jeżeli ktoś nawet nie jest, nie chce skorzystać z tego narzędzia, to jest już bardzo trudna sytuacja.
Yy...
Jednak rodzice często szukają, wiele osób z tych organizacji mówi nam, że rodzice przychodzą i mają wiele pytań, mówią, szukaliśmy w internecie, nie znaleźliśmy odpowiedzi.
Mhm.
Więc trochę naszą odpowiedzią na te pytania jest stworzenie takiej skondensowanej publikacji jak hej, zatrzymaj się, porozmawiaj, zainteresuj się dzieckiem.
Ministerstwo Rodziny właśnie opracowuje projekt ustawy, który ma zbudować samorząd, samorząd zawodowy psychologów. I ma to również spowodować, że psychologów, że psycholog to zacznie być poważnie traktowany zawód, tak? To znaczy nie każdy po weekendowym kursie będzie mógł być psychologiem. Ja uważam, że to jest niezwykle istotne.
Mhm, oczywiście, tak.
I, I w pracy z dziećmi chyba dość kluczowe, bo można bardzo dużo szkody narobić przez źle prowadzoną terapię tak. i przez źle rozpoznane problemy. No, mam nadzieję, że za tym również pójdzie właśnie przywrócenie psychologów do szkół.
Bardzo byłoby to wskazane. Bardzo. No, szkoły na to czekają, dzieci na to czekają, rodzice na to czekają. E, potrzeba tych psychologów i to dramatycznie. I będzie to się, ten problem będzie się tylko pogłębiać, więc musimy działać już teraz.
Przeczytałam ostatnio takie badania, dane, które wprost były zatytułowane, znaczy była mowa o tym, że polscy nastolatkowie przechodzą kryzys wieku średniego. Brzmi śmiesznie, ale to są dokładnie takie myśli, jakie mamy w czasie kryzysu wieku średniego. Wypalenie, poczucie bezsensu, poczucie beznadziei, poczucie...
Potrzeba takiej dramatycznej zmiany, niekoniecznie pozytywnej.
potrzeba dramatycznej zmiany, a oni mają po siedemnaście lat. Jeśli oni mają kryzys wieku średniego w wieku lat siedemnastu, to jakie społeczeństwo oni są w stanie zbudować w wieku lat czterdziestu siedmiu? I znaczy, mam wrażenie, że to są to odpowiedzi, że odpowiedzi na te pytania są potwornie trudne, ale nie, nie bardzo ktokolwiek ich szuka. Mówię o tej zinstytucjonalizowanej części naszego życia społecznego.
Myślę też, że troszeczkę przestaliśmy właśnie zwracać uwagę na to, co mówią nam dzieci, co mówią nam e, młode osoby.
Mhm.
A gdybyśmy posłuchali, to może byśmy wreszcie usłyszeli co mo- i zrozumieli, jak można im pomóc.
Mhm.
Bo oni często po prostu krzyczą o tę pomoc. Krzyczą.
Bardzo serdecznie pani dziękuję.
Dziękuję bardzo i tak, i zapraszam do wsparcia programu Pajacyk, tak, na stronie pajacyk kropka p l, bo to wsparcie, jak mówię, przekłada się bezpośrednio na to, co my możemy dać organizacjom, a organizacje dzieciom.
Helena Krajewska z Pachu. Programu Pajacyk. Tak. P A H pomógł już ponad stu trzydziestu tysiącom dzieci. To naprawdę, to znaczy naprawdę, to są, to są liczby, to jest, to jest jedna piąta tych dzieci, które potrzebują pomocy, ale jest, to znaczy pomagajmy naszym dzieciom, słuchajmy naszych dzieci. Bardzo pani serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.